Cześć kochani, dzisiaj chciałam tak króciutko o, o ruchu Wam, wam powiedzieć. Ja wiem, że jak mamy pracę na etat, czy swoją firmę i dzieci, dom, to jest jakby trudno wygospodarować sobie czas na taki regularny ruch. I wcale nie musicie chodzić na siłownię i tam się, wiecie, przed kimś, że tak powiem, udowadniać, jak wy ćwiczycie i w ogóle. Wystarczy wam e, zwykła karimata mm, i zwykłe ćwiczenia. Jakie ćwiczenia? No takie ćwiczenia, jak robiliście na W F-ie. Pamiętacie, kiedyś był W F w szkołach. Każdy z nas e, ćwiczył mniej lub bardziej chętnie. I zwykły taki ruch, zwykłe ćwiczenia normalne, bez e, obciążeń na początek, to wam w zupełności wystarczy. Jeśli nie macie siły i uważacie, że jakieś tam intensywne ćwiczenia są nie dla was, zróbcie tak, że zaczynajcie od po prostu zwykłej rozgrzewki. Ja mam takie trzy ulubione kanały, z którymi ćwiczę. Nie są to żadne chodakowskie, lewandowskie i te inne modne rzeczy. I wystarczyło mi kilka takich jakby pierwszych zajęć z kimś, żeby, wiecie, ktoś do was mówił, żeby było raźniej i tak dalej. Jeśli nie macie siły, możecie robić ćwiczenia tak naprawdę na leżąco. Zwykłe rowerki, wymachy, czy tutaj wznosy leżąc na brzuchu, górnej części tułowia i nóg. To na przykład ćwiczenie jest świetne na mięśnie kręgosłupa. I naprawdę im prościej, tym lepiej. Żadne te teraz modne dziwactwa, bo to naprawdę nie prowadzi do niczego dobrego. Zadbajcie, żeby wam było wygodnie. Jeśli chcecie, weźcie sobie poduszkę pod głowę, kocyk na karimatę, żebyście się po prostu czuli komfortowo. Nic na siłę, nic, nic na ilość, nic w pośpiechu. Po prostu sobie troszkę poćwiczcie. Jak się zmęczycie, odpocznijcie i, i, i jeszcze kilka powtórzeń zróbcie, jeśli możecie. I naprawdę ta kondycja, ona, jeśli robicie ćwiczenia w miarę regularnie, co no, wypa- no, <laughs> wypadałoby na przykład co drugi dzień, tak? Ale jeśli robicie to raz, dwa razy w tygodniu, to, to też jest okej. Każdy z nas jest inny, każdy z nas czegoś innego potrzebuje.
Nie ma sensu robić to, co jest w modzie, to, co ktoś inny nam narzuca. Teraz już wiosna się zaczęła. Są prace w, w ogrodzie, to też jest fajny, taki naturalny ruch. I uwierzcie mi, też można się zmęczyć. Ja właśnie teraz siedzę, odpoczywam. Więc już jest lepsza pogoda, lepiej się wstaje, lepiej się funkcjonuje, więc może Was to też zachęci do ruchu. I tak jak mówię, niczego skomplikowanego nie potrzebujecie. Oczywiście są osoby, które muszą mieć, wiecie, osobny strój, torbę i tak dalej, muszą wyjechać na siłownię i tak dalej. Zawsze podziwiam te osoby, że to naprawdę trzeba <laughs> kupę zaparcia, żeby po prostu zwyczajnie poćwiczyć. No ale wiadomo, z czym, z czym to się wiąże, także róbcie tak, jak wy czujecie, to co wy macie, to na co wy macie ochotę, nie to, co inni robią czy potrzebują. I tak często, jak wy potrzebujecie. No, fajnym ruchem też jest rower. Więc na przykład jadąc wysłać paczki, możecie wsiąść na rower, czy odebrać paczkę też możecie na rowerze, jeśli nie jest zbyt ciężka. Więc ten ruch zawsze gdzieś można wpleść, czy można wziąć dzieciaki i, i sobie pójść na spacer, czy na rower z dzieciakami. To będzie, że tak powiem, podwójna frajda i dobry uczynek dla siebie, dla zdrowia. No, także jest też takie śmieszne i mądre powiedzenie: ruch to zdrowie, każdy kaleka ci to powie, czyli <laughs> wiecie, wszystko z umiarem, nic na siłę i też yy, uważajcie na stawy. Yy, jak robicie jakieś ćwiczenie z obciążeniem, czy się forsujecie i tak dalej. No i uważajcie na yy, bardzo modne teraz różnego rodzaju odżywki, białka i tak dalej. To, to nie jest nic dobrego. No ale o tym się nie mówi, no bo suplementy dzisiaj, no to wiadomo, jest drugi biznes co do wielkości na świecie. Także yy, myślcie, co robicie, co dlaczego robicie, dla kogo to robicie. Yy, zawsze musicie mieć jakby z tyłu głowy taką czerwoną lampkę, która wam troszeczkę pozwoli na większy dystans, bo Widzę, jak ludzie błądzą z wieloma rzeczami i dają się wpuszczać w takie maliny i nawet chyba nie, nie są tego świadomi. Nie wszystko, co zdrowe, co związane z tymi suplementami, jest autentycznie zdrowe. Dlatego albo się z kimś konsultujcie, albo więcej czytajcie e, takich niezależnych e, źródeł czy osób. Bo dzisiaj reklama dźwignią handlu i to wszystko, co jest w internecie, to naprawdę trzeba, że tak powiem, mieć dużą wiedzę, żeby się między tym wszystkim poruszać.